Jest ciężko, jest mnóstwo błota, dużo wody w koleinach. No my jechaliśmy jako jedna z pierwszych załóg, byliśmy drudzy na trasie, więc jeszcze to jakoś wyglądało, ale teraz drugiej pętli sobie nie wyobrażam. No, jakoś rajd na razie jedzie i trzeba się ścigać w tych warunkach. No my straciliśmy trochę czasu na drugim OS-ie z powodu wspomagania, które nam padło. No i teraz musimy gonić. Awansowaliśmy już o kilka pozycji, w tej chwili chyba jesteśmy na ósmym, ale cały czas będziemy odrabiać pozycję. Czuję, że mi uciekają sekundy, chciałbym walczyć tutaj jak najlepsze miejsca. W prezencie na dzień dobry dostaję 30 sekund, no można powiedzieć niezasłużonych, no ale to jest rajd, jeszcze wszystko może się wydarzyć. Na pewno odrobimy trochę czasu, a przypuszczam, że jeszcze wiele przygód czeka wszystkich na tym rajdzie. Robert jedzie świetnie, także on w tej chwili jest od nas szybszy i nie wiem, czy to jest plan, żeby go ścigać. My chcielibyśmy się doczłapać do podium i zrobimy wszystko, żeby uzyskać najwięcej pozycji, jak będzie to możliwe. Absolutnie nie powinniśmy przerywać rajdu, czy organizator nie powinien przerywać rajdu. My jedziemy, dopóki drogi są przejezdne, ścigamy się w każdych warunkach. Nieważne, czy pada deszcz, czy świeci słońce. Chodzi o to, żeby najszybciej przejechać z punktu A do punktu B, a jakie są w danym momencie warunki, to jest rzecz drugorzędna. Dopóki wszystko jest bezpieczne, a jak widać nic się złego nie wydarzyło, to dopóty trzeba jechać i trzeba się ścigać. No, jadę w gorsecie, który odciąża bardzo moje plecy i akurat to, że spadł deszcz, powoduje, że droga jest nieco bardziej miękka, więc jedzie się łatwiej, jeżeli chodzi o ewentualny ból pleców. Także no, nie myślę o tym w tej chwili. Niektóre zakręty są przyczepne, inne są bardzo śliskie i trzeba się prześlizgać przez niektóre zakręty, a w innych znowu wykorzystać przyczepność. I bardzo trudno jest oszacować, gdzie, jak trzyma. Dlatego różnice są dość spore i myślę, że na mecie różnice również będą duże.
Twój samochód dużo zebrał pochwał od różnych kierowców. Co ty możesz powiedzieć poza tą awarią wspomagania? Jak się nim jedzie?
Dobrze, na razie jedzie się nim dobrze, chociaż zrobiłem nim tylko 3 OS-y, a już raz zaliczyliśmy awarię, także to nie było fantastyczne. No ale w tych warunkach wydaje mi się, że ciężko znaleźć jakieś optymalne ustawienia. Chodzi tutaj bardziej o przetrwanie, o nie zatopienie się, nie zakopanie w jakiejś koleinie. I jak na razie auto się nigdzie nie zakopało i mam nadzieję, że tak będzie do mety.